Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj zgodnie z zapowiedzią lecimy z draftem. Ciężko zarobione 15 tysięcy monet trzeba wydać, choć no wolałbym wydać FIFA Points, na to prawdę mówiąc, tak oby się chociaż zwróciło. Formacja 4-4-2 płasko, tutaj najłatwiej będzie zrobić zgranie i też ta formacja jest po prostu dobra. Zaczynamy od kart zwykłych, wiecie co, no dobra, nie będę czekał na jakiegoś lepszego Messiego, ponieważ nie wiadomo, czy się pojawi, ale takim shapeshifterem na napadzie bym z chęcią zagrał. Weźmiemy tutaj Aguero, wiecie co? Aguero, ponieważ on i tak daje zgranie Messiemu, więc nie ma tragedii, ale proszę, <laughs> dajcie coś ciekawszego tutaj, bo na razie to jest troszeczkę masakra. Ilicic, jednak liczę na to, że nie będę musiał nim grać, no chcecie mi powiedzieć, że już nie ma tylu Optimusów do trafienia, prawda? Ponieważ piąta karta przed nami, a my nadal nie mamy jakiegoś wow. Nie wiem, Marquinhos niech będzie, nie wygląda źle, no ja proszę o coś sensownego tutaj. Tomori, bo pojawi się Van Dijk, ja to czuję. Gdzie są Optimusy? Już naprawdę? Nic a nic? Co, De Jonga wezmę pod tego Messiego, żeby zgranie było, jednak jestem naprawdę rozczarowany. Wy nie zdajecie sobie sprawy jak bardzo. Hagi, powrót Hagiego, boom, mamy to, no ale jakiś shapeshifter, cokolwiek, chcę przetestować nową kartę. Brakuje mi Fuchsa w tym drafcie, trzeba to powiedzieć otwarcie. Arons, no jednak szybszy od Trenta, plus ma zgranie z Tomorim, jakoś to wygląda w tej defensywie. Jednak jeśli chodzi o bramkę, to nie, to po prostu nie. Następne karty, potrzebujemy napastnika. Jednak kończymy z Madisonem. Boom! O, Barnes. No ja wiem, że znów skrzydłowy. No ale sorry Hagi, tobą już troszkę grałem, zresztą Hagi może zagrać w środku pola, choć nie, w tej formacji niezbyt. Ale Madison to samo właściwie. Bale. Niech będzie na ławkę, jednak ja potrzebuję piłkarzy pierwszego składu. <laughs> Co to jest? Kluiverta wziąłem, jednak ten draft to tragedia. Może i mam dwa Optimusy, już trzy. Okej, Michael Owen w tej wersji wygląda akurat bardzo przyzwoicie. Cieszy mnie ten widok. To jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ale jestem naprawdę <laughs> rozczarowany, że nie ma żadnego shapeshiftera. No kurczę, gdzie mam testować te karty jak nie w drafcie? Taki Ribery na przykład, to byłoby coś pięknego. No tak to wezmę Cristiano Ronaldo, no bo dlaczego nie? Moura, no jest shapeshifter, szkoda, że akurat ten, którym kurczę gram. Carvalho, bo myślę, że on mi się tak całkowicie poważnie może przydać. Tylko proszę, jeszcze środkowy obrońca z Premier League albo jakaś ikona, no nie, tylko nie Overmars, po co mi on? Najgorsze jest to, że nie ma sensu wybrać tutaj innego zawodnika, no bo po prostu po co? I teraz, boom! Sol Campbell. Oj, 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 oj. To będzie fajne. To będzie fajne. I ostatni obrońca do wyboru, jeszcze będziemy mieli bramkarza. To ty Van Dijk. <laughs> Okej. Na początku myślałem o Kondogbi, ale nie mogę nie wybrać tutaj Van Dijk'a.
No i chyba zrobimy tak, że Tomori zagra z boku, 88 tempa, choć nie wiem, czy będę tak kombinował. Van Aanholt od pierwszej minuty, tutaj mamy fajne połączenie i jeszcze bramkarz z Premier League. Zróbmy to, bramkarz z Premier League albo ikona, nie pogardzę. Jest Areola, no ale mój wybór to Marc-André ter Stegen, czyli numer 1 w tej grze. Szkoda, że bez pełnego zgrania, no ale dobra, teraz jeszcze myślę, czy ja mogę zrobić tutaj coś lepszego. Choć wiecie co, chyba rozpocznę tak. Aguero od pierwszej minuty, Messi, ale to wygląda. Ale to wygląda, to jest naprawdę dobra drużyna. Początek był słaby, kurczę, ustawiłem takie niebieskie światło. Zielone, Damianku, zielone. Ponieważ liczyłem na tych shapeshifterów, niestety jest tutaj bardziej niebiesko. Albo i biało, albo i złoto. Ustawiam wytyczne, no i mam nadzieję, że to wygramy. Jeszcze tylko menedżer. Argentyńczyk pasuje tutaj jak ulał, więc jestem bardzo zadowolony. Obrona nie do przejścia, co jak co, Optimus, Campbell i Van Dijk, no to jest masakra, tylko szkoda, że nie pojawili się tutaj jacyś niecodzienni piłkarze ofensywni. No ale dobra, gramy. Optimus Zidane, Optimus Garrincha i Optimus Campbell. No i właśnie dlatego tak mówię, szkoda, że nie pojawili się fajni piłkarze ofensywni, no ale kurczę. No i wiecie co, nawet nie chodzi mi to o te ikony, tylko o tych shapeshifterów. No kurczę, wychodzą te nowe karty, ten Ribery, przecież on tak wygląda, no ale ja nie kupię go sobie, no dla... Frenkie de Jong i to jest, <laughs> haha, Michael Owen. 1-0, naprawdę fajna bramka, podcinka nad bramkarzem, no słuchajcie. Ma takie statystyki, że jednak czegoś niecodziennego mogę się po nim spodziewać, prawda? Van Aanholt. <laughs> Podał nie gorzej od mojego Tierneya. Barnes. Cyk, no to jest czołg, który teraz zanotował asystę 2-0, Wijnaldum. No to super. Byleby utrzymać taką formę, naprawdę. I wygramy to. Ale jeszcze mamy piłkę, brawo dla De Jonga. Hop, Owen, wymiana podań, okej, cyk, jazda. Aguero, dragback przy słupku. 3-0. Coś czuję, że nie ma co liczyć na Rage Quit w tym spotkaniu. Nie dziwię się, bo przeciwnik ma <laughs> Optimusa Zidana, którym pewnie chce pograć dłużej niż 26 minut. Nie mam nic do tego, ja to jak najbardziej rozumiem. O, i o tym mówię, o tym mówię. Ach, piękna asysta z mojej strony. Fantastycznie. Owen? No ma fajne te strzały, chciałem spróbować finezji sprzed pola karnego, nie udało się i przez to rywal może mieć jeszcze jedną okazję w tej połowie. Wybiegłem Van Dijkiem, no ale właśnie po to nim wybiegłem, by jeszcze dać małą szansę przeciwnikowi. Messi. Hop. Bez sensu. Owen. To musi być bramka. O Jezu, o Jezu. Specjalnie od słupka 4-1. No i to jest raczej gol dający zwycięstwo.
Ronaldo do Messiego. A nie, to jest Arons. To gdzie jest Messi? O Jezus! No najgorsze jest to, że naprawdę ja uwielbiam Ronaldo w tej grze, ale ja go uwielbiam tylko w draftach. Naprawdę. Ze Skorpiona. No to był taki Skorpion, kurczę, pół Skorpiona. Pół Skorpion. I za to ja uwielbiam FIFA. Właśnie za to mamy Rage Quit oczywiście za gola, a nie za Rage Quit. Świetne wejście CR7, bramka, asysta, jeny. Co za gol. To było zasłużone zwycięstwo, nie ma co ukrywać, więc teraz runda druga. 4 karty Future Stars. Tonali jeszcze z cieniem, co sprawi mi na pewno problemy. Super zespół, no i oczywiście te ikony. Dobrze, ciśnij Aguero, proszę, zrób to dla drużyny. Aguero. Wiecie co, no myślałem, że będzie to zamykał Barnes, ale on tak nagle zwolnił, w ogóle nie wszedł w pole karne, mimo że ma wytyczne, wchodź w pole karne przy centrach. To nie, on postanowił zostać i <laughs> szykować się chyba do defensywy, kompletny nonsens. Garrincha, oj, oj, oj. Na szczęście on nie ma jakichś super strzałów. Zakolejkowałem tę pauzę, ponieważ no wpuszczam Bale'a i wpuszczam Ronaldo. Niestety kompletnie mi się nie podoba ten Aguero. Coś jest nie tak. Ronaldo. Messi doszedł do tej piłki, podanie do środka i Michael Owen bez spalonego 1-0. Naprawdę nie zawodzi Anglik. Wywiązuje się ze swoich obowiązków, jestem z niego zadowolony, choć prawdę mówiąc to podanie miało trafić do Ronaldo, a nie do Anglika. Wijnaldum ponownie znajduje Leo Messiego, a Leo Messi... Messi może po prostu strzeli. Dziękuję, 2-0. Oczywiście nie jest to coś, co zrobiłby pewnie pro player, bo mała jest szansa, że taki strzał wejdzie, ale dlatego nie jestem pro playerem. <laughs> Czasami po prostu trzeba spróbować czegoś niekonwencjonalnego. O, on ma złotą kozę, to bardzo ciekawe i że ona miała mnie przestraszyć. <laughs> Gościu. No i cyk. To może być ostatnia akcja. I tak też się dzieje. 3-0. Michael Owen po błyskawicznej kontrze. Barnes do Owena. Dwaj byli piłkarze Liverpoolu. Jest po meczu, jest już ewidentnie po meczu. Cristiano Ronaldo. 4-0 już tak. Kompletnie na odwal akcja, ale i tak wyszła. No i to będzie raczej koniec. Słuchajcie, dwa mecze, jeden stracony gol. Jeszcze ten jeden stracony gol tak... No mogło go nie być równie dobrze. Serio, nie bez powodu dałem taki tytuł tego draftu, bo to jest obrona marzeń. To jest po prostu obrona marzeń. Van Dijk i Campbell, no oni są potężni. Ale dobrze, ja mam lepszy środek obrony, ja mam Toty Van Dijk'a i Optimusa Campbella i właśnie dlatego wygram. Tak będzie. Za chwilę na boisku będzie już Cristiano Ronaldo i Gareth Bale. No jednak jacyś bardziej użyteczni są. Messi, on już może strzelać stąd. No i to jest Toty Messi. Wijnaldum mnie zawiódł. Odegranie. Przy słupku to musi być gol. Kurde, co za słaby strzał Gini. Rany boskie, naprawdę, no... Brakuje mu tego czegoś, jeśli chodzi o uderzenia.
Wijnaldum, no lecimy. Na miłość boską, to jest zwykły Trippier. On nie może mnie tutaj <laughs> chować do kieszeni ciągle. Środkiem, ładnie. Bale. Nie najgorsze przyjęcie. Ronaldo, cyk, kontra Van Dijk. No jest podanie do Messiego, Leo. Przed polem karnym, Bale, już, lewa nóżka chodzi, Ronaldo przy słupku, <laughs> ale w słupek. I to taki duży. Jeszcze raz, Ronaldo i tym razem poprzeczka. Fajnie się bawimy. Jeszcze raz? No jeszcze nie. Teraz podajemy, cyk, Wijnaldum, wycofanie. Jest Owen, Owen, finezja, gol! 1-1, ale to było dzikie. Powoli zbliżamy się do końca pierwszej połowy, tak nie mogę za bardzo pozwolić rywalowi na akcję, bo wiemy, że ta minuta jest magiczna. Wolałbym to ja kreować, trzeba pokryć Crespo, który wchodzi tutaj do środka. No i teraz serio, naprawdę. Magiczna 45. minuta, Ter Stegen postanowił sfaulować tutaj przeciwnika. Fantastycznie. Ronaldinho kontra Niemiec. No nie tak wyobrażałem sobie koniec pierwszej części meczu. Chciałem wyjść na prowadzenie, zaraz Ronaldinho. Brawa! Brawa dla mnie, cholera. No i lecimy. Mamy okazję do kontry. To nie był zasłużony rzut karny. Barnes. Oczywiście, że Owen ucieka od Campbella. Jedziemy. Centra? Bo właściwie może to się uda, może jednak nie. I to będzie koniec pierwszej części meczu. 1-1. Uff, dobrze, że to obroniłem. Van Dijk. Ja naprawdę czuję ogromną różnicę. I teraz Bale. Dobrze, dobrze, 2-1. Mamy to. Prosto i skutecznie, tak jak lubię. Pięknie Barnes do Ronaldo. Ronaldo jeszcze raz poda. I Leo Messi to kończy. No nie. <laughs> Jeszcze od bramki. Ale ten Messi jest pechowy. No słuchajcie, to spokojnie mogło być 4-1. Ja nie wiem, jak wtedy nie padła bramka na pustą. Teraz no też od Messiego oczekuję tego skończenia. Van Aanholt ma ogromne problemy z Messim. Też myślę, że rywal specjalnie gra tym skrzydłem, bo wie, że jest to najzwyklejsza wersja Belga i Ronaldinho nie trafia. Barnes z dystansu. I mamy ostatni gwizdek. Jesteśmy w finale draftu. Dobra. Pocisnąć jeszcze raz. Tutaj jestem z siebie zadowolony. Bardzo ciężkie spotkanie. Rywal miał przekozacki skład, tylko no zabrakło tego czegoś. Serio? Przecież to jest niepojęte. Ronaldo, Zizou, nie inaczej, Eusebio, Ronaldo i Ronaldinho Optimusy, Messi, Team of the Group Stage. Nie, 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 nie. Ja wychodzę, ja wychodzę, ja mam dość. Czyli jednak nie znerfili tych draftów, dobrze wiedzieć. Po prostu miałem pecha. Ale chwila, chwila, to jest okazja. Gini Wijnaldum!
Wijnaldum, Michael Owen, to musimy wykorzystać! Okej, nie ekscytuję się, nie ekscytuję się. Duża luka w defensywie. Naprawdę jestem zadowolony z tego Michaela Owena, choć na dłuższą metę raczej by mi się niezbyt fajnie nim grało, ze względu na to, że nie posiada czterech gwiazdek sztuczek, ale jeśli chodzi o strzały, to no robi to, co robić powinien, czyli strzela, strzela te gole. Z takimi statystykami nie może być inaczej. Barnes. Ronaldo? Wijnaldum? Może... Uff. Jeny, aż mi go żal. Powiem tak, mam nadzieję, że jeśli wygram ten draft, to dostanę, kurczę, 45 tysięcy monet, paczkę za 50 koła i tam jeszcze jakąś złotą paczkę zawodników premium, bo chyba jest jedna taka nagroda. To jest do zrobienia, tylko trzeba wygrać. Powiem wam tak, nazywając ten film, myślałem o Van Dijku i Campbellu, ale Aarons pasuje do nich idealnie, serio. Ani razu źle nogi nie postawił chłopak w tym spotkaniu. I teraz Barnes do Owena. To może nam wygrać draft. Michael Owen, och, ale ja nie wygram tego draftu. Tak, grając. To co, puszczamy Owena, zero kreatywności, zero kreatywności, ma być skutecznie. Będzie czy będzie? Tak, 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 tak! Nie wiem, czy będzie Rage Quit. Lucas FIFA 2004. Nie, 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 ja nie przegram. Ja nie przegram z kimś 7 lat młodszym ode mnie. Nie ma opcji. Co innego, gdybym powiedział to w roku 2013, gdy Choć kurczę, co innego, gdybym powiedział to w roku 2013, ale teraz 2004 rocznik, to jest już 16 lat, wow. Ale ten czas leci. Zaraz Wielkanoc, wakacje, święta, święta, święta i po świętach. I tak to się żyje powoli na tym YouTubie. Wygrałem, wygrałem ten draft i mam nadzieję, że kurczę, będą jakieś fajne nagrody. Ale rany, ten Aarons naprawdę, no sami widzicie, co teraz robi? Barnes! A ślad mi zostanie na czole po tym. No i Van Aanholt, cyk. Uwaga, Ronaldo! Karny, serio? Akurat gdy chwaliłem tego Campbella, ja siebie chwaliłem. Przecież to jest kpina, bo go nie kontrolowałem. No słuchajcie, rzut karny w sytuacji, gdy nie kontroluje piłkarza, coś takiego nie może mieć miejsca i niestety w sam środek Eusebio 1-2. Szkoda, po prostu szkoda, niezasłużony gol. Z drugiej strony, no miał mnóstwo pecha. To jest jednak kpina, że Ronaldo nie trafia mu takiej sytuacji, trafia w słupek i to już jego drugi słupek w tym drafcie. Przecież z takimi statystykami, no chociaż w bramkarza, nie? O cholera. No to sobie wygrałem draft, prawda? To sobie wygrałem 2-2. Pięknie się to wszystko posypało. Okej, okej. Eusebio. Świetnie, Campbell, ale przejmuje tę piłkę, to niech ona zostanie. Nie, po meczu, to jest po meczu, to jest Van... Nie. Serio, bardzo dobrze, że słupek, bo to jest nieprawdopodobne, ile razy ja mu przejąłem tę piłkę w tej akcji, a ona i tak została przy nim. Są pewne granice, mogą to być karty, których nie ma na rynku. Warte po 20 milionów, ale no to nie oznacza, że ma się wszystko do nich kleić. Jezus! Robiłem wszystko, co mogłem w defensywie.
Nieprawdopodobne, naprawdę. Dogrywka, niestety dogrywka. No to co? Próbujemy czegoś. Ronaldo przewrócił. <laughs> Ja pierdzielę, co za balans, a właściwie jego brak. Dobrze, Bale. Walczymy, próbujemy. Cristiano Ronaldo, heel to heel. McGeady spin, wycofanie. Boże! Karny! To jest rzut karny! Mam dziwne przeczucie, że on wyłączy konsolę i nie da mi strzelić. Serio, żebym musiał grać... Aha. Aha, to super. To fantastycznie. Messi! Uhu! Co za piękny sposób na objęcie prowadzenia w dogrywce. 3-2. Leo Messi nad murem. I jeszcze Ramos mi tutaj pomógł. Coś pięknego, coś pięknego. No nie wierzę. Nie wierzę, Hadji nie podał w tej sytuacji. Nie chciałem nim strzelać, bo się bałem. No co mogę powiedzieć? Van Dijk, kasacja, po prostu starcie tytanów. <laughs> Film można byłoby o tym nagrać. Cyk. Hop, minuta do końca. Ale zobaczmy Ter Stegen do Messiego. Leo Messi. Nie trafia. Ale to jest koniec, to jest koniec, to jest ostatni akcent w tym drafcie. Liczyłem na piękną bramkę z dystansu, no ale Leo Messi, taki piłkarz miałby trafić, no <laughs> bądźmy poważni. Jednak to Leo dał zwycięstwo tym pięknym uderzeniem z rzutu wolnego. Ja bardzo lubię. Odkąd się nauczyłem wykonywać te rzuty wolne, to naprawdę bardzo lubię ten system. Ciężki mecz, bo jednak i rywal coś tam pokazał, grał piątką z tyłu, jeszcze taką piątką z tyłu, w ogóle ta jego drużyna, no to był kosmos i pytanie brzmi, czy było warto by się tyle męczyć, jakie to będą nagrody? To są jedne z najgorszych nagród. Złota paczka rzadkich kart, złota paczka rzadkich kart i złota paczka premium. Nawet nie paczka za 50 koła z zawodnikami. Niech będzie chociaż walkout, niech będzie chociaż taki walkout znów Di Marii, by to się wszystko zwróciło. Zaczynamy od Szwolowa. Nawet tutaj stylu gry nie ma, nie, no to quickselluje, więc dobrze. Z tej paczki mamy około 2000. Ile będzie z tej paczki? Bo jak mi się ten draft nie zwróci, to się autentycznie wkurzę. Tak się starałem, nie ma ekranów. Naprawdę, EA, wy mnie wkurzacie. Wy mnie wkurzacie. Co to jest? Z tej paczki też wyciągam 3000 i ostatnia paczka. Ja pierdzielę, tyle się męczyłem, tak się starałem. I to wszystko po to, by teraz coś trafić, bo są ekrany. Nie ma walkoutu. Więc co mogę powiedzieć? Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście w trakcie tego draftu. Wygrałem, dostałem beznadziejne nagrody. Chyba mi się to nawet nie zwróci, no ale mogłem sprawdzić swoje umiejętności. Dobre i to ja pierdzielę. Nie warto, nie warto, naprawdę. Powinna być gwarancja jakichś nagród za wygranie tego draftu albo stałe nagrody, a nie, że ktoś dostanie paczkę za 50 koła. Jestem smutny, jestem autentycznie smutny, bo tak się starałem, ale chociaż zdobyłem expa i mam cieszynkę flex. Jej, cudownie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam. Cześć.